Ten piękny widok za nami to Park Feliksa w Nowym Tomyślu. Gościmy dzisiaj tutaj z okazji siódmego zlotu zabytkowych Mercedesów, ale zlotu nietypowego, ponieważ wszystkimi uczestnikami dzisiaj są kobiety. She's Mercedes. Jesteśmy dzisiaj tutaj z ekspozycją Legends i z ekspozycją samochodów E Q. Chcemy Wam dzisiaj pokazać i opowiedzieć w skrócie, jakie dzisiaj auta tutaj przyjechały na ten zlot. Załoga numer szesnaście, G-klasa Cabrio. Słuchajcie, dwa tysiące trzynasty rocznik, G pięćset, pięć i pół litra, V osiem, trzysta osiemdziesiąt osiem koni. Samochód, który stał się tak naprawdę kolekcjonerskim i inwestycyjnym szaleństwem. W dwa tysiące trzynastym roku Mercedes ogłosił koniec produkcji, e, G-klasy Cabrio. Była to limitowana seria dwustu egzemplarzy, ona miała kilka swoich wyróżników, czarny lakier, a brązowy dach. Natomiast tutaj mamy G pięćset również z ostatniego roku produkcji, natomiast doposażoną dodatkowo w, e, pakiet taki jak G sześćdziesiąt trzy A M G, poszerzenia, progi, wydechy, felgi. Natomiast G-klasa Cabrio ma kilka osobliwych, e, rozwiązań. Moim ulubionym jest windshot z tyłu, który jest wielkości takiej, że mógłby przykryć niejednego kabrioleta. Piękny samochód, wyjątkowy, niesamowicie jeździ, tak samochód z tak krótkim rozstawem osi z V osiem, tutaj jeszcze z wydechami takimi jak w sześćdziesiąt trzy A M G. Dodatkowo ten egzemplarz jest jeszcze jest wyposażony w zawieszenie Brabusa, w związku z czym wszystkie jego właściwości jezdne są poprawione w stosunku do seryjnego auta.